Coraz więcej potwierdzeń zapowiadających altcoin season, co nam mówią dane on-chain o realnym popycie i podaży oraz kolejne kontrowersyjne wypowiedzi rządzących, które mocno uderzą nas po kieszeniach. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżeli dopiero teraz rozpoczynasz swoją przygodę na rynku kryptowalut, łap tutaj serię darmowych poradników, które pomogą Tobie postawić pierwsze kroki na tym rynku i przede wszystkim zrobić to z głową. W dzisiejszym materiale chciałbym się skupić na tym, co dzieje się na rynku altcoinów, ponieważ mamy coraz więcej sygnałów, które mówią nam, że na altach dzieje się coś naprawdę bardzo, bardzo ciekawego, więc te wszystkie rzeczy ze sobą dzisiaj zestawimy. Oczywiście nie zabraknie danych on-chain, tak po prostu, aby sprawdzić, w jakiej ogólnej kondycji znajduje się dzisiaj Bitcoin, ale także oczywiście zajrzymy na nasze podwórko, ponieważ tutaj mamy pewne rzeczy, które mają miejsce w tym konkretnym momencie, które jeżeli zostaną zatwierdzone, niestety będą miały bardzo długo idące negatywne konsekwencje i musimy wszyscy być tego świadomi. Oczywiście zajrzymy też na chwilę do Stanów Zjednoczonych, także koniecznie, koniecznie zostańcie do końca. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i mamy tutaj Bitcoina, który zalicza prawie czterdzieści trzy tysiące dolarów. Za chwilę do wykresu przejdziemy, ponieważ faktycznie w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin B T C czterdzieści trzy tysiące dolarów przebił i zobaczymy, co to dla nas może potencjalnie oznaczać. Dodatkowo, co się dla mnie przynajmniej rzuca bardzo mocno w oczy, to to, jak zmienia się dominacja Bitcoina, która zaczyna nam mówić o tym, w jaki sposób powinniśmy zacząć patrzeć w kierunku altcoinów. Ale o tym także jeszcze za chwilę, ponieważ na wykresach mamy najwięcej informacji. Ogólnie, jeżeli spojrzymy na cały rynek, Ether przebija trzy tysiące dolarów, a patrząc na ostatnie siedem dni mamy naprawdę sporo projektów, które radzą sobie, można powiedzieć, bardzo, ale to bardzo dobrze, pomimo tych niepewnych czasów, w których dzisiaj wszyscy jesteśmy. Przechodzimy jednak do wykresu B T C. Zacznijmy może od interwału tygodniowego. Tutaj mamy bardzo, bardzo interesującą sytuację. Zauważcie, mamy co prawda pierwszy wyższy dołek, ale to, na co ja przynajmniej dla siebie czekam, jeżeli będziemy mówić o jakimkolwiek dalszym trendzie wzrostowym, jest to zamknięcie się kolejnej świecy tygodniowej powyżej czterdziestu dwóch tysięcy czterystu dolarów. Poprzedni tydzień się zamknął poniżej, to jednak ta świeca obecna całkiem fajnie tutaj dla nas pracuje i przebija bardzo ważne poziomy oporów, chociażby na interwale jednodniowym. Tutaj mówimy o konkretnie czterdzieści jeden, czterdzieści jeden i pół tysiąca dolarów. Można więc powiedzieć, że pierwsza dość ważna przeszkoda została pokonana, przynajmniej krótkoterminowo. To jednak jeżeli mielibyśmy zacząć mówić o jakiejś większej zmianie sentymentu, zdecydowanie wybicie ponad czterdzieści pięć czterdzieści sześć tysięcy dolarów Byłoby tu dla nas optymalnym rozwiązaniem i wtedy dopiero przebicie tych właśnie poziomów spowoduje, że na rynku będziemy mieli znowu bardzo duży entuzjazm. Póki co, jeżeli spojrzymy na Fear and Greed Index, tutaj niestety wciąż jeszcze bardzo duża niepewność i bardzo dużo strachu. U mnie w tym momencie póki co wstrzymuję się z zakupami B T C. Informowałem Was, kiedy zakupowałem ostatnimi razy trzydzieści pięć tysięcy dolarów, trzydzieści pięć tysięcy dolarów i ostatnio także do swojego portfolio tutaj na trzydziestu ośmiu tysiącach także co nieco dołożyłem, patrząc, jak ważnymi wsparciami te poziomy się stają. W tym momencie jednak raczej poczekam na to, co wydarzy się pod koniec tego tygodnia, co się stanie z obecną ceną i czy poziom ten czterdzieści pięć tysięcy, czterdzieści sześć tysięcy dolarów będzie przez Bitcoina atakowany. Na ten moment oczywiście, jeżeli mielibyśmy brać pod uwagę negatywny scenariusz, a to zawsze musimy robić, że faktycznie jednak tutaj cena zacznie w tym momencie zawracać, u mnie ponownie trzydzieści osiem tysięcy i trzydzieści pięć tysięcy dolarów będą to momenty, gdzie do swojego portfolio co nieco B T C będę chciał dołożyć. Na ten moment jednak skupiam się nieco bardziej na altcoinach. Kilka dni temu na moim Twitterze podzieliłem się z wami informacją, że na wykresie dominacji altcoinów dobijamy do bardzo ważnego punktu, mianowicie pięćdziesiąt siedem procent dominacji altów, ale nie to jest tylko i wyłącznie ciekawe, ponieważ mamy tutaj dość długoterminową linię trendu spadkowego, która to, zauważcie, została przebita i dla siebie obstawiałem taki scenariusz, jeżeli wybijemy się ponad ten poziom, będę oczekiwał retestu i w tym momencie, w zależności od tego, co będzie działo się z Bitcoinem, czy będzie tam nieco więcej entuzjazmu i czy zostanie pokonany ważny poziom oporu, w tym momencie zdecyduję, czy większą ilość altcoinów wchodzić. I faktycznie ten scenariusz póki co się sprawdza. Mamy wybicie, mamy odreagowanie i w tym momencie B T C także fajnie walczy o czterdzieści trzy tysiące dolarów. Więc co dalej? Informowałem Was także kilka odcinków temu o kilku pozycjach na wybranych altcoinach, które zająłem, między innymi na E T H, na Solanie i także na Iconie. W tym momencie jednak szukam dalej i jednym z takich ciekawszych altcoinów, moim zdaniem przynajmniej krótkoterminowo, jest tutaj Zilliqa. Dlaczego? Ponieważ jeżeli spojrzycie na Zilliqę, mamy tutaj bardzo podobną sytuację do tego, co ogólnie dzieje się na wykresie dominacji altcoinów. Zauważcie, mamy długoterminowy trend spadkowy, to jest wykres sprzed kilku dni i mamy przede wszystkim bardzo wyraźną dywergencję. Dodatkowo może przejdźmy w ogóle na wykres Zilliki, oczywiście do Bitcoina, w tym momencie do U S D T nie traduję. Zauważcie, linia trendu spadkowego, wybicie i w tym momencie już kilka świec jest poza tym obszarem. Dlatego tutaj ten poziom w okolicach stu, stu trzech satoshi dla mnie był to poziom wejścia. Jednak zauważcie coś dużo bardziej ciekawego, ponieważ jest wiele altcoinów, które wyglądają równie bardzo ciekawie. Tutaj do Zilliki jeszcze możemy dołożyć, że mamy bardzo wyraźny poziom cenowy, który także jest makro wsparciem. Zauważcie, wcześniej bardzo wyraźne opory, w tym momencie testowanie i faktycznie mamy dość długą walkę z tym poziomem. Jest to interwał tygodniowy, jak możecie zauważyć, mamy tutaj już piątą świecę z rzędu i póki co ta obecna świeca zaczyna pomalutku iść w kierunku północnym. Więc czego ja dla siebie przede wszystkim szukam, jeżeli chodzi o pojedyncze altcoiny, jest to na pewno dywergencja, makro Wsparcia, ale także wybicie z trendu spadkowego. Dodatkowo, jeżeli mielibyśmy dołożyć nieco więcej potwierdzeń, warto od czasu do czasu zajrzeć sobie na wykres. Jest to Total dwa, Crypto Total Market Cap, Exclude Bitcoin, czyli bez Bitcoina, czyli mamy tutaj same alty. Zauważcie także, że mamy interwał tygodniowy, w tym momencie pierwsza świeca, która się bardzo wyraźnie wybija z tego długo, bardzo długoterminowego trendu spadkowego. I jeżeli zejdziemy na interwał dobowy, tutaj już mamy sytuację nieco bardziej ciekawą, czyli mamy wybicie, mamy retest i idziemy dalej w górę. I teraz, dlaczego to jest tak istotne z perspektywy makro, jeżeli mówimy w ogóle o altcoin season, ponieważ zauważcie, za każdym razem, i tutaj bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie duże interwały, kiedy faktycznie mamy długoterminowy trend spadkowy, następnie on zostaje przebijany, bardzo rzadko nie mamy altcoin season. Zauważcie, miało to miejsce tutaj, miało to miejsce tutaj i ogólnie, jeżeli cofniemy się dalej i będziemy mówić o okresach kilkumiesięcznych, gdzie mamy cały czas serię coraz niższych górek, były to momenty, kiedy po wybiciu z tej linii trendu spadkowego rozpoczynaliśmy krótszy lub dłuższy altcoin season. Mam nadzieję, że ma to dla Was sens. Jednak pamiętajcie, wszystko z głową, nie mamy tutaj kryształowej kuli i wydarzyć się na tym rynku może absolutnie wszystko. U mnie na każdą pozycję zakładam dziesięć procent ryzyka, więc jeżeli cena danego altcoina spadnie o dziesięć procent, ja po prostu z tej pozycji wychodzę. Natomiast jeżeli chodzi o upside, liczę na przynajmniej trzydzieści do pięćdziesięciu procent. W ten sposób mamy risk to reward trzy do jednego lub nawet pięć do jednego, więc nawet jeżeli mamy pięć równych pozycji, które zagrywamy i wejdzie nam tylko jedna, wciąż daje to nam względne bezpieczeństwo i ochronę naszego kapitału. Jednak jak możecie zaobserwować, takie sytuacje nie zdarzają się zbyt często, dlatego ja osobiście czasami potrafię bardzo długo czekać właśnie na zajmowanie swoich pozycji i teraz ponownie taki moment nadchodzi. Nie wiemy, co się wydarzy, ustawiamy stop lossy, jednak na skali prawdopodobieństwa wiele czynników wskazuje, że faktycznie altcoiny mogą mieć się w najbliższej przyszłości bardzo, bardzo dobrze. I tutaj jeszcze podkreślę, chodzi mi o dominację altcoinów nad Bitcoinem, nie licząc w tym momencie oczywiście U S D T. Moim celem, zagrywając tę pozycję, jest to pomnożenie mojego B T C. Wiem, że wciąż czekacie na serię wprowadzającą w analizę techniczną. Przed nami jeszcze jeden odcinek o N F T, w jaki sposób je tworzyć i następnie przechodzimy właśnie do analizy technicznej. Natomiast jeżeli jeszcze nie widziałeś serii o N F T, zachęcam Ciebie, abyś koniecznie się z tym zapoznał. Pomimo tego, co myślisz na temat N F T, warto tę wiedzę po prostu poszerzać, ponieważ wygląda na to, że N F T, tak samo jak Bitcoin jeszcze pięć, siedem, dziewięć lat temu był wyśmiewany i tak samo N F T po prostu jest bardzo niedocenione. Jak wygląda realny popyt i podaż w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, jeżeli chodzi o samego B T C? Także na moim Twitterze kilka dni temu wrzuciłem Wam ciekawego posta. Zauważcie, jeżeli chodzi o ilość bitcoinów, które zniknęły z giełd spot, jest to sześćdziesiąt tysięcy B T C, natomiast z giełd z dźwignią wypłynęło pięćdziesiąt tysięcy bitcoinów, czyli razem sto dziesięć tysięcy bitcoinów. Wiedząc, jak wygląda podaż bitcoina, ponieważ wszystko jest oczywiście zaprogramowane, to wiemy, że każdego jednego dnia mamy dziewięćset nowych bitcoinów, a to oznacza, że tutaj od początku lutego, zestawiając to z tymi danymi, mamy czterdzieści dwa trzysta bitcoinów, które zostały wyprodukowane. Więc patrząc z perspektywy popytu i podaży, realnie popyt na B T C wciąż jest zdecydowanie większy. To zapytasz pewnie, to dlaczego na rynku mamy spadki, zwłaszcza krótkoterminowo. Mam nadzieję, że jesteś tego świadom. Wciąż na ten rynek gigantyczny wpływ mają giełdy z dźwignią, ale także inwestorzy krótkoterminowi. Dlatego tych ręce dla siebie także musimy obserwować. I jeżeli mówimy o inwestorach krótkoterminowych, spora część z nich przechowuje swoje bitcoiny właśnie na giełdach kryptowalut. Pamiętajcie, nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. Zachęcam Ciebie, abyś zaopatrzył się w portfel sprzętowy i o jednym z takich portfeli sprzętowych na moim kanale film jakiś czas temu został nagrany. Jednak zauważcie, na dzień dzisiejszy na giełdach wciąż jest ponad dwa miliony trzysta tysięcy bitcoinów. A to jest po prostu gigantyczna ilość, która może tym rynkiem bujnąć bardzo, bardzo mocno. Dlaczego Wam jednak o tych informacjach mówię? Po to, abyście cały czas mieli także perspektywę makro. Ja wiem, że każdy by chciał wiedzieć, co wydarzy się jutro z ceną B T C. Mam nadzieję, że na dzień dzisiejszy wiecie, że nikt nie ma zielonego pojęcia, co się wydarzy zarówno na rynku B T C, na rynku złota, na rynku srebra. Wiele osób mówiło, że B T C powinno być już po dwadzieścia tysięcy dolarów, a niektórzy mówili, że złoto powinno być już po trzy. Tak się nie dzieje. Mamy bezprecedensowe czasy, dlatego z jednej strony musimy mieć po prostu szeroką perspektywę, obserwować, jak zachowują się aktywa, ale także jak w skali makro zachowują się po prostu inwestorzy. A tutaj, jeżeli chodzi o akumulację, mamy bardzo wyraźny trend wzrostowy. Jeżeli mówimy o akumulacji, warto obserwować ręce inwestorów krótkoterminowych, jak i długoterminowych. W tych zestawieniach z Glassnode inwestorzy krótkoterminowi to ci, którzy mają swoje bitcoiny na swoich portfelach poniżej stu pięćdziesięciu pięciu dni, a natomiast L T H, czyli Long Term Hodlers, są to inwestorzy długoterminowi, którzy trzymają swoje bitcoiny powyżej stu pięćdziesięciu pięciu dni. I zauważcie, że tak naprawdę od czasu tego krachu od sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów ta liczba jest całkiem stabilna. To nam mówi, że sprzedaż z tych portfeli balansuje się z portfelami krótkoterminowymi, które w tym momencie dojrzewają. Pamiętajcie, że na Glassnode w momencie, kiedy dany hodler przetrzymuje swojego bitcoina sto pięćdziesiąt sześć dni, w tym momencie zamienia się z S T H na L T H. Widząc tutaj stagnację, mamy informację, że owszem, trochę bitcoinów z tych portfeli długoterminowych na rynek trafia, to jednak popyt od inwestorów, którzy myślą nieco bardziej długoterminowo, także jest tutaj na miejscu. Jeżeli mielibyśmy zobaczyć tutaj ostatnie te tygodnie, czyli cały ten dołek, w którym cały czas się, można powiedzieć, znajdujemy. Pamiętajcie, między trzydzieści pięć a czterdzieści pięć tysięcy dolarów cały czas jest to tylko i wyłącznie konsolidacja. Tutaj na tym wykresie mamy delikatny trend wzrostowy, co oczywiście można powiedzieć, że jest znakiem pozytywnym, jednak raczej w średnim terminie. Przechodzimy dalej. Oczywiście chciałem Wam pokazać jeszcze, jak wygląda sytuacja z krótkoterminowymi inwestorami, ponieważ to ci są najbardziej podatni na informacje na rynku i to oni trzymają dużą część swoich bitcoinów na giełdach I kiedy coś się dzieje, jest na rynku strach, oni po prostu się wyprzedają. Więc my musimy obserwować, czy danego jednego dnia ci inwestorzy nie zaczynają zbyt często kapitulować. I tutaj niestety dobrych informacji wciąż nie ma. Zauważcie, trzydzieści ostatnie dni, jeżeli chodzi o średnią kroczącą, wciąż wyraźnie jesteśmy poniżej poziomu jeden. A to nam mówi, że krótkoterminowi inwestorzy póki co jeszcze raczej mają taki włączony tryb, aby nie tyle co na Bitcoinie zarobić, ale w większości nie chcą na Bitcoinie stracić lub ewentualnie chcą Bitcoina sprzedać na każdej możliwej lokalnej górce po to, aby zminimalizować swoje straty. I właśnie kiedy wykres S O P R, ta linia żółta, znajduje się poniżej poziomu jeden, to właśnie dokładnie to oznacza. I tak długo jak nie wybijemy się ponad poziom jeden, tak naprawdę nie ma co myśleć o kontynuacji nawet jakiejś mikro hossy. Tutaj oczywiście jest średnia krocząca trzydziestka, żeby tutaj wyeliminować ten krótkoterminowy szum, ponieważ są pojedyncze dni, kiedy wybijamy się ponad poziom jeden, to jednak patrząc w skali makro, ostatnie trzydzieści dni wyciągamy z tego średnią, ten obraz moim zdaniem przynajmniej jest dużo bardziej klarowny. Na co warto także zwrócić uwagę, zwłaszcza krótkoterminowo, jest fakt, że jesteśmy bardzo wysoko, jeżeli chodzi o Estimated Leverage Ratio, czyli liczba dźwigni na rynku jest nieproporcjonalnie duża do ilości kryptowalut, które są przechowywane na giełdach. A takie momenty bardzo często powodowały niekoniecznie jakiś konkretny ruch w kierunku północnym lub południowym, ale przede wszystkim informowały nas, że przed nami bardzo duża zmienność. Wiem, że każdy z nas liczy, żeby tutaj po prostu się powybijać nieco wyżej, to jednak miejcie na uwadze, że na rynku jest bardzo dużo przelewarowanych pozycji, bardzo dużo, a to po prostu jest, można powiedzieć, pożywka dla manipulatorów i za każdym razem z tego po prostu korzystają. Więc krótkoterminowo zauważcie, w momencie, kiedy idziemy tutaj od poziomu trzydziestu siedmiu tysięcy dolarów w górę, czyli te leverage ratio się zwiększa, mamy także wzrost ceny. A to nam mówi, że na rynki z dźwignią wraca nieco więcej entuzjazmu. Zauważcie, tutaj mieliśmy bardzo podobną sytuację, czyli po jakiejś tutaj korekcie mamy powrót na rynki z dźwignią, tutaj jednak cena dalej pikowała w dół, co nam oczywiście mówiło, że w tym momencie na rynku było więcej pesymizmu lub inaczej mówiąc optymizmu wśród inwestorów, którzy shortowali B T C. Teraz sytuacja się nieco odwraca. Jeżeli chodzi o rezerwy Bitcoina na giełdach kryptowalut, czy to na spot, czy to na giełdach z dźwignią, tutaj już poniekąd dotknęliśmy tego tematu, jednak zauważcie, że trend bardzo wyraźnie wciąż jest spadkowy, więc znów mam nadzieję, że macie perspektywę makro. Tutaj naprawdę jest bardzo dobrze. Inwestorzy chcą Bitcoina trzymać, chcą go trzymać długoterminowo, a to mi mówi, że pomimo tego, że mamy tak niepewne czasy, jednak wiele inwestorów widzi w Bitcoinie może nie tyle co bezpieczną przystań, ponieważ cały czas przy większości większych portfolio jest to bardzo mały procent ich alokacji, czy to instytucji, czy to bogatych indywidualistów, którzy po prostu mają swoje środki w B T C, ale ten kapitał, który jest wkładany w te bitcoiny, które są wypłacane, najprawdopodobniej jest tutaj wkładany, aby po prostu hedge'ować obecną sytuację, czyli wiele osób spodziewa się tego, że jednak bitcoin może odkleić się od tradycyjnych aktywów. Moim zdaniem znowu długoterminowo znak byczy. Jeszcze jeden wykres, który moim zdaniem także rzuca nieco więcej światła na samego B T C, jest to oczywiście Stablecoin Supply Ratio, czyli ilość stablecoinów versus ilość kryptowalut, które są na giełdach. A konkretnie jest to ratio pomiędzy kryptowalutami a ilością stablecoinów na giełdach. Na logikę, jeżeli mamy market capy kurczące się, natomiast mamy liczbę stablecoinów, która rośnie i która na giełdach jest, w tym momencie lecimy na tym wykresie w dół. To jednak nam mówi, że na tych giełdach po prostu jest dużo tak zwanego suchego prochu, czyli bardzo dużo kapitału, który potencjalnie na rynek krypto może wrócić. Teraz zauważcie, jak zachowywał się ten wykres w nieodległej przeszłości. Na początek za każdym razem, kiedy mieliśmy oczywiście trend spadkowy, podobnie jak na wykresie dominacji altcoinów, kiedy mamy odwrócenie się trendu, zaczynamy zauważać na rynku wzrosty. Tak samo tutaj zauważcie, mamy oczywiście trend spadkowy i pomalutku zaczynamy się wybijać, aczkolwiek od dłuższego czasu pozostajemy mniej więcej na tym samym poziomie, tworząc tutaj na dole takie delikatnie zaokrąglające się dno. Nieco bardziej jest to widoczne, kiedy na tym wykresie przejdziemy nieco bliżej. Zauważcie, delikatnie, owszem, tutaj do góry idziemy. To jednak, patrząc oczywiście historycznie, warto obserwować, co się po takich sytuacjach wydarzało. Zauważcie, trend spadkowy, stabilizacja, następnie stablecoiny na rynek wracają i mamy wzrosty cen. Następnie znowu spadki, stagnacja, stable na rynek wracają, znowu wzrosty cen. Jedne mniejsze, drugie większe. W tym momencie ta stabilizacja po prostu jest bardzo, bardzo długa i takiej stabilizacji już dość długo na rynku nie widzieliśmy. To jednak historycznie, kiedy po wybiciu z trendu spadkowego mieliśmy pierwsze sygnały, że jednak stablecoiny wracały, raczej nie działo się to tylko i wyłącznie bardzo krótkoterminowo. Zazwyczaj było to kilka tygodni lub kilka miesięcy ciekawego zachowania cen na rynku krypto. Podsumowując, od kilku miesięcy po prostu nie widzieliśmy tylu dobrych sygnałów z analizy on-chain. Jednak jeżeli przyjrzycie się temu, co chociażby robi krypto Twitter, cały czas także pojawiają się negatywne scenariusze, które także musimy brać pod uwagę. Pamiętajcie, to się powtórzę, mamy bezprecedensowe czasy, a informacje, które Wam za chwilę pokażę, po prostu mogą przysporzyć niektórych o palpitację serca. I tak naprawdę to, co będzie się działo w kolejnych latach, z punktu widzenia przynajmniej wartości nabywczej naszego pieniądza, nie będzie zbyt pozytywne. Z drugiej jednak strony, jeżeli faktycznie się dywersyfikujemy i szukamy dla siebie odpowiednich aktywów, ja oczywiście biorę częściowo dla siebie bitcoina, biorę dla siebie kryptowaluty. Uważam osobiście, że w długim terminie bitcoin ochroni moje pieniądze, to jednak znowu nie wkładam wszystkich jajek do jednego koszyka. Mamy dużo więcej aktywów, dużo więcej sprawdzonych aktywów, chociażby jak złoto czy srebro i zwłaszcza w tych czasach po prostu część przynajmniej warto tutaj mieć. Przechodzimy na nasze podwórko i sprawdźmy, co się tutaj wyrabia. Na początek pan Glapiński, który mówi kilka bardzo interesujących rzeczy z jednej strony, z drugiej strony natomiast nasz rząd temu wszystkiemu zaprzecza. Na początek informacja, że prezes N B P uważa, że cała Rada Polityki Pieniężnej jest zdeterminowana, aby w możliwie krótkim czasie doprowadzić inflację do celu. Jednym oczywiście z narzędzi, jakie używają, jest podnoszenie stóp procentowych. Na tą chwilę jest to trzy i pół procent. I pytanie, jakie wszyscy powinniśmy sobie dzisiaj zadać, czy faktycznie Rada Polityki Pieniężnej, N B P są w stanie w możliwie krótkim czasie doprowadzić inflację do celu. Cel inflacyjny w Polsce jest to oczywiście dwa i pół procenta. W tym momencie inflacja za luty jest w okolicach ośmiu procent, jednak realnie każdy sobie zdaje sprawę, że jest to gruba dwucyfrowa liczba. Patrząc jednak na prawdopodobieństwo spadku inflacji, śmiem wątpić, że wydarzy się to w kolejnych kwartałach. Dlaczego? Ponieważ widzimy, że cały czas rząd ochoczo wychodzi z propozycjami dodrukowywania jednak pieniądza. Chociażby przykładem jest tarcza antyputinowska, o której wspominaliśmy w poprzednich materiałach. Tutaj jednak to, co widzisz na tym ekranie, po prostu rozwala wszystko na łopatki, ponieważ rząd proponuje zmianę konstytucji, do czego poparcia także namawia opozycję. Tutaj najważniejszym punktem, który miałby zostać wprowadzony, jest to wyłączenie z progu zadłużenia publicznego wydatków na armię. I teraz ja oczywiście nie dziwię się, że jest teraz temat armii, zwiększenia naszej obronności, tutaj jednak bardzo gigantycznym kosztem, który tak naprawdę, jeżeli spojrzysz w historię, czy to zaczynając od Cesarstwa Rzymskiego, czy to chociażby kończąc na Weimarze, każdy, kto wydawał zbyt dużo na armię w długim terminie powodował tylko i wyłącznie inflację, ponieważ mam nadzieję, że jesteś świadom, że rząd swoich pieniędzy nie ma i jeżeli bierze te pieniądze skądś, jednym z takich dobrych źródeł są oczywiście podatki. I czy to jest pokrywanie tych wszystkich socjalów, które dzisiaj na rynku mamy, czy też oczywiście finansowanie armii, tak naprawdę wszystko płynie koniec końców z naszych portfeli. To jednak musisz być świadomy, jeżeli miałoby miejsce wyłączenie z progu zadłużenia publicznego wydatków na armię, grubo byśmy przekroczyli zadłużenie naszego kraju względem P K B, które w tym momencie według konstytucji nie powinno przekraczać sześćdziesięciu procent. I teraz, żeby była jasność, nie chodzi o to, żeby faktycznie armię olać, faktycznie tego potrzebujemy, zwłaszcza patrząc na to, co dzisiaj na świecie się dzieje, to jednak nie takim kosztem. I mam nadzieję, że to dla siebie przynajmniej rozumiesz, ponieważ jeżeli to zostanie wprowadzone, niestety, ale przed nami nie tylko już widmo długotrwałej inflacji, ale coraz większe prawdopodobieństwo na hiperinflację. No chyba że oczywiście wierzysz słowom pana Glapińskiego, ponieważ powiedział on już niejednokrotnie słowa podobne tym, czyli nic nam nie grozi, proszę mi wierzyć, jestem jedną z najlepiej poinformowanych osób w tym kraju. Jednak patrząc na to, co działo się w ostatnich miesiącach, każdy z nas doświadczył, że wszystkie prognozy robione nawet przez najlepszych ekonomistów po prostu legły w gruzach. Dlatego moim i twoim obowiązkiem jest po prostu się edukować, a na tym etapie moim zdaniem wciąż dywersyfikować. W Stanach Zjednoczonych Jerome Powell także zapowiedział, że są gotowi podnosić stopy procentowe, to jednak nie tak dynamicznie, jak to jest robione chociażby w Polsce. I tutaj także powiedział, że póki co będzie to dwadzieścia pięć punktów bazowych na kolejnych meetingach, to jednak jeżeli będzie taka potrzeba, będzie to nawet pięćdziesiąt punktów bazowych. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, oczywiście czas pokaże. Prawda jest taka, że wielokrotnie widzieliśmy już obietnice Fedu lub ich zapowiedzi, jednak te po prostu się korygowały z czasem. Tak samo tutaj zauważcie liczba aktywów, które dzisiaj są na portfelu Fedu. Jesteśmy w okolicach dziewięciu milionów milionów dolarów, czyli dziewięciu bilionów dolarów. I zauważcie, że póki co z tygodnia na tydzień raczej tutaj po prostu aktywów przybywa. Więc pytanie, czy faktycznie Fed zacznie robić to, co obiecał, czyli czy faktycznie zacznie na rynek zrzucać te aktywa w momencie, kiedy mamy tak niepewną sytuację, czas pokaże. Moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że jednak tak to wyglądać nie będzie, jak przynajmniej zapowiadają. To, na co jednak musimy się przygotować, to zdecydowanie Długotrwająca inflacja. I faktem jest, że w jakiś sposób musimy zabezpieczyć swoje pieniądze. Nawet jeżeli te, które zarabiasz i jeżeli wciąż masz jakieś oszczędności, prawdą jest, że realnie teraz kilkanaście, być może nawet kilkadziesiąt procent z twojego portfela rocznie będzie uciekać, jeżeli chodzi o wartość nabywczą. Zauważ, że chociażby w samych Stanach Zjednoczonych po zdjęciu parytetu złota mieliśmy kilka okresów zwiększonej inflacji i nigdy, ale to nigdy w historii, kiedy przebijaliśmy poziom ośmiu procent, wychodziliśmy z tej inflacji w okresie krótszym niż dwa lata. I moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że teraz to się powtórzy. Tak samo w Polsce zauważcie, kiedy wchodzimy w inflację rok po roku, tutaj po lewej stronie ekranu, zauważ, że inflacja nie gości zazwyczaj na kilka tygodni. A ta inflacja, pomimo tego, że cały czas rośnie, mieliśmy już wiele wydarzeń historycznych, mamy tak samo wydarzenia dzisiaj na świecie za naszego życia, gdzie widzimy, że pomimo tego, że inflacja jest, wciąż dodruk ma miejsce. A to oznacza, że niestety, ale z inflacją póki co jeszcze musimy się zaprzyjaźnić. Bądźmy jednak praktyczni, pamiętaj, nieważne co myślisz, ważne co robisz. Jeżeli masz jakieś oszczędności, pytanie, w jakie aktywa te oszczędności powinny faktycznie pójść, aby realistycznie w przeciągu kolejnych tygodni, miesięcy, kwartałów i lat faktycznie obronić wartość nabywczą twojego pieniądza. To, co jest szykowane przez różne kraje, pokazuje nam jednak, że jest spore prawdopodobieństwo, że dodruk będzie trwał, wartość nabywcza pieniądza będzie spadała, a tym samym, jeżeli historia przynajmniej się znowu powtórzy, aktywa deficytowe będą miały się dobrze. Zaczynasz na rynku kryptowalut od zera, łap tutaj materiał, gdzie mówię, co ja bym zrobił, gdybym faktycznie od zera musiał zaczynać. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!